Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłem dać tej oto skrzynce drugą szansę. Prawdopodobnie nie wierzycie w to, co widzicie, ale ostatni opening poszedł mi naprawdę fajnie. Jeśli nie widzieliście, otworzyłem ostatnio 50 takich skrzyneczek, wypadły mi dwie pary rękawiczek, trzy czerwone skiny, sporo różowych, także naprawdę fajnie to wyszło, ale zanim przejdziemy dalej, to skrzynki będę otwierał dopiero wtedy, kiedy złapiemy jakiegoś haksa. Także to jest ten mały warunek dzisiejszego odcinka. Dam nowej skrzynce drugą szansę, ale dopiero wtedy, jeśli złapiemy jakiegoś haksa. Pobrałem sobie wcześniej demko, zobaczyłem, że nie ma spinbota, także pominąłem i oceniamy dowód. Zobaczymy, co nam się trafiło. Zanim przejdziemy do filmu, chcę wam zaprezentować stronę SkinsMonkey, na której możecie natychmiastowo wymieniać swoje skiny do CSGO. Strona oferuje przystępne prowizje do $5 za darmo przy pierwszej wymianie i 35% bonusu do depozytu. Logujemy się na stronie przy użyciu naszego konta Steam, a następnie klikamy w prawym górnym rogu i wpisujemy kod MERVO. Dzięki temu możecie otrzymać bonus, który jest ważny tylko przy pierwszej wymianie. Jest to 5% cashbacku, czyli możecie dostać nawet $5 za darmo przy wymianie skinów o wartości powyżej setki, a przy niższych półkach cenowych bonus ten jest odpowiednio mniejszy. SkinsMonkey oferuje również 35% bonusu do depozytu, z którego można skorzystać przy użyciu wielu dostępnych metod płatności. Także nadszedł czas na wymianę. SkinsMonkey ma ładny i przejrzysty interfejs, dużo skinów do wyboru, także jest wiele możliwości, aby znaleźć coś, co nas interesuje. Ja zdecydowałem się odświeżyć skiny do Glocka i USP. Finalizujemy wymianę za pomocą aplikacji mobilnej i możemy cieszyć się nowymi skórkami w grze. Jeśli chcecie skorzystać ze strony, pamiętajcie o kodzie MERVO i darmowym bonusie nawet $5 przy pierwszej wymianie, a my przechodzimy dalej do filmu. Mapka Inferno, tryb turniejowy. Terroryści wygrywają 8-2, podejrzany 11-2 wynik, czyli no dosyć mocne prowadzenie po stronie Terro. I powiem wam, że ostatnio z Overwatch jestem naprawdę zadowolony. Podoba mi się to, jakie pojawiają się demka. Ostatnio Overwatch trafiliśmy na pana podejrzanego z naprawdę niezłymi skinami, co jest rzadkością jednak w tego typu demkach. Nie ma jakichś takich super obvious spinbotów cały czas, więc jest naprawdę spory progres. I jeśli tak to będzie wyglądało, to chętnie do tych takich częstszych Overwatchy wrócę, bo ja się zdziwiłem, jak on go zabił tutaj, okej. Dawno tam rzucił Mołotowa i co? Cetek sobie po prostu w niego wszedł. Tak to wyglądało, bo ten Mołotow tam już leciał. Już stał dosyć długo. Dosyć tak na pewniaczku na niego wychylił, co? Wiadomo, że wchodząc się sprawdza BS-a, ale tutaj to sprawdził miejsce, potem już ciemni i... A, chyba pan podejrzany tutaj wallhack aimbot, co? Ta pesteczka <laughs> przez tego smoka była zbyt dziwna, on gdzieś tam mu się pojawił za tym smokiem i co? Aimbot sam zdecydował za niego, że odda strzał, tak? Trafił go? Tutaj przebiegając? To opóźnienie dema tick rate jest takie, że to dla mnie na ekranie w ogóle nie wyglądało tak, jakby strzelał w niego. Tylko już pół sekundy za tym, jak on przeskoczył. Coś takiego, co?
Tutaj w niego zabiegł przez smoka? Nie, strzela obok zupełnie. Także tu nie wyglądało na żadnego cheata. Bombsite czysty. Biegnie plantować. To chyba przyspieszymy. O, jak zawsze trzeba trochę znaleźć kursor. Oni są na bananie wszyscy, otaczają ich, lecą po fragi. No dobrze, że przyspieszyłem ten moment. Ewidentnie długo by to trwało. Szukają się, szukają, bomba zaraz wybuchnie. Jeden jest w apsach. W ogóle go nie mógł trafić. Zeskoczył na niego z tyłu. No to na razie tylko to wejście na bombsite by było dziwne. Tam wszedł dosyć tak na pewniaczka wcelowany na tego jednego w BS-a, od razu trafił headshot. Później ta pesteczka przez smoke'a. Ale mógł tam na minimapie zobaczyć. Albo mógł dostać info od swojego, nie? Że tam wychylają z tamtej strony, więc jakby nic nie jest, wszystko jeszcze jakieś takie pewne. Co tu się dzieje? Trolują się nawzajem? Uuu, mamy griefing. Chociaż na razie to taki bardzo delikatny, no taki jeden mołotow. Mogli sobie coś tam trollować, żartować, ale no jeśli jeszcze takie zagranie powtórzy. Co tu się dzieje? Jakaś wystawa. Wystawa broni, ostatnia runda. No ale oni wygrają 12-2, więc takie zagranie, jakiś tam lekki mołotow pod nogi, to myślę, że nie jest jakiś aż tak tragiczne. Oj! Chyba haksior, co drugi taki strzał przez... Tu jak się nagle zatrzymał dziwnie. Co, wiesz, że on tam jest w apsach? O, lanowy smoke. Bardzo taktyczny. Przyspieszamy, ostatnia runda. Uuu! I Zeusa. W ogóle co robią CTki? Czy to jest jakiś troll mecz? Jakieś smurfy? To jest ostatnia runda, oni się tam... Aha, oni już wie, że się zboostują gdzieś. <laughs> Okej, no ale to była ostatnia runda, oni w ogóle nie próbowali odbić, nie próbowali nic zrobić. A teraz co? Wszyscy stoją na respie Terro. Powiem, naprawdę podoba mi się to, jakie są teraz dema na Overwatchu. Ciekawe akcje się dzieją. Coś dziwnego, patrzcie, oni biegają, okej. Mają info, że są wszyscy tam. Lecą na nich. No i zobaczymy. P250 kupił bez Kevlara. Wolał pistolecik mieć zamiast pancerzyk. No, normalne strzały. Nie wiem, czy on się odpala tylko w niektórych momentach, czy jak, ale no w tej chwili jestem go gotowy zgłosić za tych parę dziwnych akcji. Znowu w Terro w piątkę czekają na nich na respie. Co, już się poddali się ewidentnie, co? Tak, z Free Fire'em jedna jednego na drugiego.
Mam już jak najbardziej pewność. Mam już jak najbardziej pewność, ale ostatnia runda została, to jeszcze sobie zobaczymy. No ciekawie to wyszło. Uuu, jaki fleszyk! Może to miał oślepić kogoś na respie Terro, co? A, trzeba by sprawdzić. Czy to jest taktyczny fleszyk pana podejrzanego, żeby oślepić Terro na respie. I trzeciego z Negevem teraz? Aj, chciał przez ścianę go zabić, nie zauważył, że tutaj jest powierzchnia. O, chyba będzie ace w ostatniej. Czwarty frag. I czy będzie piąty? Aj, nie ma piątego, zabrali mu. Wspomaganie celowania dajmy oczywiste. Pola widzenia również, inne zewnętrzne nie. Umyślne przeszkadzanie, przeszkadzał w grzeniu znowu, zachował się antyspołecznie. Przez dłuższy cel. Celowo nie chciał? Nie, no dla mnie wystarczająco. Znaczy, to jestem ciekaw, jak wam się wydawało po tej akcji, ale gdzieś tam... No, to mało... Dla mnie taki jeden mołotow obok to jeszcze jest niewystarczający aż tak. No nie wiem, taki jest mój werdykt, szczególnie jak wygrywali. Przesyłam. No i co? Mamy przygotowane trzy skrzeczki. Na razie tyle sobie kupiłem z góry. Jeśli bym tyle trafił haksów, jeśli trafię więcej, no to dokupię więcej. Druga szansa nowej skrzynki. Próbujemy! W moim dropie w CSGO stabilnie. Uuu, znowu Inferno. Znowu turniejowy, no nic. Skoro tak się trafi. Dlaczego CT strzela do CT? Co jest? Pan podejrzany ma skiny do postaci ten, widzicie? Chyba się zbugowały demka przez to, że poprzednie skończyliśmy po stronie CT. Teraz to tak <laughs> wygląda, jakby z tej samej drużyny do siebie strzelali. Oho, chyba go tu widzi, co? Chyba już nie będzie dużo do oceniania po samej tylko rozgrzeweczce. Szczególnie, że szli na shifcie. No tutaj teraz awczy to jakby nie ma co oceniać. No poprzewijałem, bo jak widzicie, nic tam się nie... Dalej mamy tutaj... Nie, już okej, już mamy normalny model skina. Nie, no dalej mamy te niebieskie rękawy. Wydaje mi się, że po Terro powinny być szare, czy tam żółte, nie pamiętam, ale innego koloru. Bomba została. Co? No, pan podejrzany kupił Digla. No Digla na pistolce też często cheaterzy kupują stety albo niestety. Hedzik. A nie trafił. Ale Prefire był dosyć mocny. Na razie ma wallhacka, na razie aima bym mu nie dawał po tym, co widzę. Oj, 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 oj. Uuu. No to co, Digielek? Dobrze, że kupiony, bo już dwa heady poszły. Coś będzie. Ale dziwny mecz. Ale dziwne te rundy są.
Pan podejrzany zabił trzech. Pan podejrzany bardzo, bardzo skillowy zawodnik. Doskonale wie, kiedy wychylają. O, oj! The fuck, jaka pestka! Nie no, to już nawet na aima wyglądało takiego ostrego. Uuu. I pyk. <laughs> Trzy strzały, trzy heady. Jakbyście mieli wątpliwości, jak się gra w CSGO, to właśnie w ten sposób. Dawaj, ace z pestkowania. Nie, nie zabierzcie mu fragów, dawaj. Też jedna pesteczka. Jedna, jedna. Pyk. I też jedna na ostatnim. O. Czemu się wycofałeś? No przecież wiesz, że on tam jest. Nie udawaj, że nie wiesz, ziomek. Dawaj. Jedna pestka, jedna. <laughs> Dobra, myślę, że <laughs> a jeszcze się przy tym tak jakoś dziwnie porusza i mam wrażenie, jakbym oglądał, komentował mecze botów, nie? Które gdzieś tam tak idzie, się obraca jakoś dziwnie, gdzieś spojrzy, coś tak zrobi. Ojej! Ojej, taka... Mistrz one-tapa, naprawdę. Nie no, przewijam, ale to jakie ma one-tapy? Naprawdę solidne one-tapy, naprawdę ładnie to wygląda. Oczywiste, oczywiste. No i kolejna skrzynia. Otwórz pojemnik. Recoil Case. No to co, druga szansa dla naszej skrzyneczki, druga skrzynia dzisiaj. Otwórz pojemnik. Czy inny dzień cokolwiek zmieni w openingu, czy nie? A, dawno nie widziałem UMP. Bardzo dawno. Jeśli czasem w życiu macie jakieś gorsze chwile i uważacie, że nic wam nie wychodzi, macie pecha, wszystko jest przeciwko wam, czy cokolwiek takiego, to zawsze możecie sobie pomyśleć, że gdzieś tam jest Artur, zwany Mervo, który otwiera skrzynki w CSGO i tak jakby spuszczał pieniądze w kiblu. Z moim szczęściem. Absolutnie tak to wygląda. Mamy Mirage. <laughs> Kolejne demko dzisiaj. Pan podejrzany 3-0 na razie wynik. Dosyć normalnie wchodził na B, zrzucił jakiegoś tam Mołotowa. I zobaczymy, co nam zaprezentuje na naszej polskiej narodowej mapie. Zobaczcie, teraz gracze po stronie Terro nie chcą grać kałachami, tylko jak leży MK z tłumikiem, wolą podnieść nawet taką broń. To jest ciekawostka i znak, że meczka z tłumikiem jest naprawdę mocna i gracze są przyzwyczajeni. O, jakie to było dziwne. A, myślałem, że chciał w niego strzelić. No na razie to było dziwne, ale akurat ten cetek stał idealnie też na tej linii, gdzie się po prostu sprawdza, pikuje to miejsce, więc no jakoś tak dużo, dużo patrzy w ziemię, w niebo. No nie wiem. Zobaczymy na razie, co to będzie. Na razie to nic jakiegoś takiego obvious nie było, czy jakiegoś takiego podejrzanego. No po prostu sobie biega na jakieś raczej niższe rangi, bo oślepia sam siebie. O, tam przeciwnik stał z tym... No tutaj jakoś tak prowadził za nim przez tą ścianę, co? Też mieliście takie wrażenie? Trafi tam do środka, czy nie, jak sądzicie?
Oj, chyba nie o to chodziło panu podejrzanemu. Ale tam już dawno nie żyje ten CD. Nie poszło info? Chciał skauta jego podnieść? Nie, no już chyba woli grać emeczką. Oj, będzie wiedział? Będzie wiedział. Mimo że CT przeszedł przez cały czas na shifcie. Także no zobaczymy sobie jeszcze z jedną, dwie rundy, ale pan podejrzany wallhack na pewno. A i bot chyba też, bo te heady są takie dziwne. No i tak porusza się jak taki typowy hacks z wallhackiem, co? Nie za bardzo kmini, co się dzieje. Z poruszaniem ma problem, jakimś kontrolą mapy, tym bardziej unikaniem flashów też, oślepia sam siebie. Ale jeśli przychodzi co do czego, to wie, gdzie wychyli przeciwnik i headshota umie trafić. Akurat teraz nie trafił. I CT ich porobił z Negevem. Szkoda, że nie widzieliśmy jeszcze reszty rundy. Także pamiętajcie o tym, zawsze możecie się pocieszyć myślą, że Mervo otwiera skrzyneczki w CS-ie. I chyba już gorszego szczęścia ode mnie nie możecie mieć, albo większego pecha, jak zwał, tak zwał. Znaczy rzuca tego mołotowa, ale O, jeszcze przez smoka buła! Haha! Cóż za skill. No dawaj, tu na szorcie jest, wchodzi po drabinie. Nie musisz już dawać, że nie wiesz. Walnij go przez ścianę, dawaj. Przez ścianę go walnij tam. No, już teraz to wie. Dawaj, pyk. I przez ścianę, hedzik. Jest, hedzik Glockiem. Cóż za wyczucie. No to banujemy kolegę. I oby ten pan podejrzany dał mi jakiś fajny skin. Proszę o to. Trzeci Recoil Case kupiony dzisiaj. I to będzie mój najlepszy drop w historii CSGO. Patrzcie na to. Podobno nadzieja umiera ostatnia, co? Dobrze, że nie był to UMP razy 3, a tym razem Negev. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Co ja mam zrobić z tymi skrzynkami, żeby to jakoś wychodziło? Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem.